Siema ludzie, tu <clears throat> Control Games i witam was w Let's Playu serii Battlefielda Play4Free. Jak widzicie. Oj, muli. Jak będą jakieś smoki i będzie wam to przeszkadzało, to mówcie. Jak przeszkadza faktycznie, to też mówcie. Bo ściągam coś na torrencie i pewnie przez to tak muli. Kim jesteśmy? Ruskiem, ja pierdzielę. Jaka ta broń ma rozrzut, ja pierdzielę. Jaki ta broń ma rozrzut? Już nie będę w niego strzelać, bo i tak wiem, że go nie trafię. Przynajmniej tą bronią. Aha, czemu? No, cholera! Kurde, ale muli. Nie wiem, muszę nowego neta kupić, bo kurde, to jeszcze jest w ogóle. No i jeszcze z celownikiem, normalną bronią. Dobra. Podsumuję zły początek. A to jeszcze będzie jeszcze gorszy. Ile jest? Rus, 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 przegrywam. Uff. No wbijaj na to! Ajej. Tak, to torrent tak muli. Nic innego. Ała. O, no kurna, czy ty zawsze musisz tak śledzić, kurde. O, ty zabiję go, zabiję. No w końcu. A, idź, śmierdzisz. No! Ja pierdzielę. Dobra, już kurde, nic na to nie poradzę. Ale teraz pójdziemy tędy. Z obawą, że ten żul jest tam. To, co powiedziałem, okazało się prawdą. Dobra, przesadziłem trochę. Gdzie mam w ogóle pistolet? No tu na czwórce to tam wiesz. Już lepszy jest kurde pistolet niż ten szajs. Oj, sorry. Oj, oj. Shotguny? No nie wiem. No z celownikiem też, to wiesz. Nie, a nie, mi się wydawało mi się, że to z celownikiem ma shotguna, ale okej. To było trochę dziwne zjawisko.
Ile punktów? 484. Oj, a jest to nawet nie najgorsze. Muszę powiedzieć, tu. W tym odcinku akurat gram bez mojego kuzyna, bo nie ma go na Skype'ie, au. Jak będzie, to będę grał, tak? On przeważnie jest w weekend, więc w weekend mogą się pojawić serie z BFA. Lol. Właśnie z Mikim. O, 39. Dobre. Jezu, ale ten... No, nie no, następnym razem wyłączam torrenta. Au. O, Polak jakiś. Ojej, zaraz przegramy jeszcze 98 punktów mają. O, już tam widziałem gościa. Jest! Jest! 3, 6. Wow, trochę słabo. Moje best staty to chyba 11-6, 11-5, coś koło tego. O i daj, przegraliśmy. 5000 do longi tylko. O lol, a szybko zeszło. Wydawało mi się, że więcej. Aczkolwiek, dobra. Dla was wiem, że krótki odcinek, bo wbiłem na mapkę, która się prawie kończyła, wiem. No nie, może nie kończyła, bo około 300 punktów. No dobra, następne będą na pewno dłuższe, znajdę jakiś serwer z początkiem mapy, albo coś takiego, albo będę se grał, jak się zacznie nowa, to będę nagrywał. I wyłączę torrenta, bo to trochę laguje, tak? <laughs> No dobra, to narka, komentujcie, subskrybujcie, jakieś problemy to pisać. Spróbuję je rozwiązać, no tak to powiem. Dobra, narka.